Robicie tulejki, to najpierw je zweryfikujcie, bo można się naciąć. Tu mamy już wydane w pakarowskich pudełkach i ja już Wam mogę powiedzieć, że ja tych tulejek nie założę. Niby oryginał i ma pasować. No mogę powiedzieć wprost, że jak ja je założę, to ten samochód do mnie bardzo szybko wróci. Tu mamy stary typ, czy stary numer i bez pudełek oryginalnych i zupełnie inna tulejka. Nie wiem, czy będzie widać, bo to możemy zobaczyć tutaj zakończenie jednej a drugiej tulejki. Różni się, ale to, co mi nie dało spokoju, to o-ringi, uszczelnienie. To jest tutaj bardzo ważne i bardzo kluczowe. Wezmę teraz oryginalny o-ring do ręki. Zobaczcie, co się dzieje. On tu bez problemu przechodzi. Widzicie? A powinien się tu zatrzymać. A wygląda to tak. Więc nie będzie tutaj uszczelnienia. Nie ma prawa to poprawnie działać. On w ogóle nie ociera, on po prostu przepada. Więc jakbym posmarował delikatnie wazeliną, jakimś smarem, to tym bardziej. Więc czasem warto jest zweryfikować części, nawet oryginalne, bo można się naciąć.